Dzień dobry, cześć, witajcie, jestem Matix Games, witam was w dzisiejszym odcinku. Jest to chyba trzeci odcinek, z tego co pamiętam, z Minecrafta na modach. Stworzyłem waypointa, domek. Dodałem moda na przenoszenie rzeczy. Więc fajnie, mogę przenosić rzeczy. Mogę nawet wziąć owce i przenieść. Gdzieś mam owce. Me. Owca robi me. Trochę węgla. No się przyda zawsze. Kobel też się przyda. To są jakieś rudy? Nie. Cześć, bizonku. A w ogóle ja przeczytam o bizonie. Co to? Kruk, Boże. Czy bizon potrafi atakować? O kurde, krokodyl nawet są, okej. O, mam bizona. Okej, są neutralnymi. A, czyli atakują, jeśli podejdziesz za blisko. Często nawet szarżują na inne bizony. Jeśli młode bizony są bezbronne, dorosłe bizony mogą poruszać się niezwykle szybko i wywalić atakującego wysoko w powietrze. Czyli jest to zalecane, by dać im trochę własnej przestrzeni. Podczas śniegu mogą być okryte w śniegu, okej. Czy tam jest krokodyl? O kurde. O, szopy pracze. Cześć. Cześć, słodziaki. Ale gruby jest. Grube one. Nie wiem, czy one są atakujące, czy neutralne. Nie mam pojęcia, ale ja się boję trochę. Tarcza by się przydała. Jak się robi w Minecrafcie tarczę? Shield. Znaczy wiem, dobra. O, no, różne rodzaje można, okej. Ale nie mam z żelaza nawet, dobra. Trudno. To się mówi, raz się żyje. Ale ryczy. Hej, kochany. Idź ode mnie, proszę cię. Ale nie są takie najgorsze, co nie. On zabił właśnie jakiegoś zwierzaka jakiegoś. Ale mocno on są chyba. Dobra, ja z nimi zadzierać nie chcę póki co. Czy mam coś ciekawego tutaj? Dobra, to ja sobie na razie do siebie wrócę. Krokodyle zostawię na później. I by się przydało zacząć coś robić z modami. Bym spróbował zrobić coś z Tinker's Constructa.
I ten na pewno domek dokończyć i do tego potrzebuję drewna trochę. Dobra, mogę patterna stworzyć, to na pewno. Dobra. A to jest Tinker's Constructor, ja potrzebowałem. Dobra. Muszę part builder. Part builder. Patterny potrzebuję, a patterny stworzyć mogę. Ok. Jak mam patterny, mogę stworzyć part buildera. Trochę potrzebuję rzeczy też to odłożyć. Dobra, jakieś losowe rzeczy po prostu. Ok. Czy ja mogę to podnosić? Dobra, może to zniszczę. Dobra, się przydało trochę podłogi zbudować, żebym mógł na czym budować. Czy ja mam tu... No, mało mam. Ale trochę podłogi się przyda, tak żebym już mógł tu jakieś rzeczy zacząć stawiać, co nie? Dobra, crafting table. Cyk. I dobra. Pattern cost. First tool part using a... Okej. A, jeszcze Tinker Station, to jest card user, tylko okej. Tinker Station. Crafting Station, Tinker Station. Chyba mi się i to, i to przyda. Co nie? Dobra, więcej patternów potrzebuję. Dobra, Tinker Station i Crafting Station. Ok, czyli mam to wszystko w jednym, że tak powiem. Okej. Crafting Station. Czy to czymś się różni? Nie mam pojęcia. Czy mogę tu robić? Mogę tu robić zwykłe rzeczy. To chyba to mi nie jest potrzebne. Crafting Station to jest to, dobra. To mi nie jest chyba potrzebne, co? To jest zwykły jakby crafting table, co nie? Ale tak się robi rzeczy. Okej. Tak się robi mieczyk, tak się robi dagger. Dobra, wezmę tak. Wezmę tak i wezmę tak. Nie znam się na tym totalnie, jak to się robi, co nie? Pickaxe. Cyk, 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 cyk. Stone pickaxe! Udało się. O mój Boże. To rock a stone to nie jest to samo? Nie, w sumie chyba to samo. Nie. Statystyki są. Czy on jest lepszy od tego?
Nie mam pojęcia. Fajnie by było jeszcze siekierkę sobie ogarnąć. Coś takiego. Dobra, i mamy w ogóle chyba achievementa zdobyliśmy. No właśnie. Ło! A! Ja nie potrzebuję rajdu, póki co. Halo? Ło! Ała. Chami jeden. Wydupcaj mi z mojego domu. Co? To znaczy creeper. Czy one mają takiego cela? Pomocy. Idź mi stąd, proszę. Dzięki, że zabijesz tamtego. Ło! Ile achievementów. Potrzebuję się przespać, zabić tego creepera. Dobra, chodź tym creeperem jak najdalej stąd. Od mojego domu. Mówię jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej mówię. Zombiaki są mądre strasznie. Szkoda, że to nie pokazuje, jak stworzyć dokładny ten miecz, co nie? Czyli jeszcze jeden tool hand i small blade. I wtedy mogę sobie zrobić mieczyk. Albo daggera. A chyba wolę mieczyk. Co? Mam copper sworda. Kurde, las. O. O. No, można i tak. Cyk. Dobra, ale gdzie ja potrzebuję iść? Co ja chciałem robić teraz w tym momencie? Miałem plan na odcinek, ale nie mam planu na odcinek już w sumie. Tam bizony mamy. Poszedłem na jakąś wyprawę. Muchę. Muchę mamy, okej. Tam mamy konie. O, mam ten villager outpost. Znaczy pillager. Tak? Chyba, no. Tu mamy cave'a. Do cave'a się wybierzemy. Tam krowę mamy. Ja bym chciał zdobyć itemy stamtąd. Idź ode mnie. Tym pillagerem głupim. Cześć, pillagerze. Chciałem tylko od was z budynku zdobyć, okej? Cześć, mnie nie ma jakby co. Dzięki. Mam nadzieję, że rozumiecie to.
Jesteś na górze, oczywiście, że jesteś. Bo jak żeby cię nie było. A macie dobrego. Fajnie, wow. Rose gold. More people. Cebulę mamy. Proszę państwa, cebulę. Co to robi? Mogę strzelać. Tak, się dzieje. To coś uwięzione. Cześć. Teraz tak, to nie jest. Cześć, cześć. Stąd. Jakiś cudem uciec. A to sekundę. No nie. Dużo ich, on się respi teraz chyba. Oczywiście tak. Nie za dużo, proszę, no. On się respi cały czas. No nie. Ja chciałem wasz sztandar, proszę. Ja chcę wasz sztandar. Chciałem gdzieś. Ja zdążę. Uciec, jak skoczę do wody. Uciec stąd. One same w siebie strzelają, proszę, tak, co nie? No. One mnie gonią, ja już widzę na mapie. Widzicie to na minimapie, co się dzieje za mną? Bo ja widzę. Wiecie, że ten odcinek dość mocno potnę. Albo i nie potnę, albo będzie taki długi, długi, nie wiem. Kurde, nie wiem, co mam zrobić w tym odcinku. Może dam teraz timelapsa na kopanie. Myślę, że to jest dobry pomysł, by w kopalni dać timelapsa. Myślę, że to jest świetny pomysł. To będę po prostu kopał, szukał itemów. A więc widzimy się po timelapse coś.
No, powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczony. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Szukałem moba, który jest na mapie pokazany. Chciałem zobaczyć, co to jest za mob. A, to jest szkielet. Mały. Mały szkielet. Najgorszy. O, chciałem tutaj do dalszej części jaskini zobaczyć. Coś tu może ciekawego jest. A tu proszę bardzo diament, ale muszę najpierw przepalić tamte żelazo, które tam było wcześniej, które wcześniej włożyłem do przepalania. O ile pamiętam, gdzie to w ogóle było.
No i dobra, proszę Państwa, wróciliśmy po wyprawie. Mamy trochę itemków. Zaraz podsumujemy sobie, co mamy, czego nie mamy. Tak kliknąłem, nie wiem, co ja klikam właśnie. Nie wiem, co to robi. Okej. Potrzebujemy drugą skrzynkę. Mamy drugą skrzynkę. Cieszy mnie to. Ała. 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 Serio? Poproszę o usunięcie tego. Czy to zniknie kiedyś? Błagam, żeby zniknęło. Co to robi? Nie wiem. A potrzebujemy plecak. Potrzebujemy leather. Z kurde skóry. Dobra. Z rud mamy naprawdę dużo rud. Te no, jesteśmy dość bogaci, że tak powiem, w rudy. O, jeszcze to mamy. To powiedzmy, no, dużo rzeczy w sumie. Łuk się zawsze może przydać. To mogę odłożyć. To też mogę odłożyć. Takie rzeczy przydatne, myślę. Dobra, bardziej animal, okej. Jest do botaniki. To mogę odłożyć. Mam to jeszcze, jeśli chodzi o surowce. No, trochę tego jest. Więc myślę, że jest naprawdę bardzo dobrze. Mamy 5 diamentów. Trzeba przepalić żelazo, to na pewno. Wszystko musimy przepalić, tak powiem. O kurde, mają dużo EMC, okej. O, Smokera chciałem. Nie no, gratuluję. Potrzebuję więcej piecy chyba. W takim bądź razie. Deep Slate Furnace. Czy one są szybsze? I nie mam pojęcia. Możliwe, że są szybsze. Nie wiadomo. <laughs> Więc wezmę trochę węgla. Powiedzmy 14. 7, 7. I żelazo na pół.
Furnace. Ulepszanie. Stone to iron. Ironowy piecyk. No się przyda, no. No to się nie przyda, no przyda, no. Co to? Iron plate, okej. Patrzcie to. Boom. Boom. Co, szybciej przypala? No, przypala szybciej. Fajnie, fajnie. Mi się to podoba, jak najbardziej. <laughs> Cyk, cyk, cyk. Czy można tak? Oczywiście można. Cyk. A, tego się nie da. Okej. To tego sobie nie ulepszę. Ale deep slate piecyka nie potrzebuję. Tylko potrzebuję kobla teraz. Kobla nie mam. O Boże. Skąd ja mogę kobla wziąć? Kopalnię sobie mogę zrobić zawsze, co mam. No, tu jest dużo kobla. No i to mi się podoba. A czy to jest aż tak dużo? Wątpię. Kopalnię sobie w sumie mogę jakoś zrobić lekką. Kobel zawsze się przyda. Okej. Coś takiego. Mamy stack ponad, tak 71. Dwa piecyki myślę, że mogę zrobić jeszcze. Czy mogę tak to zrobić po prostu? Nie. Więc dobra, po prostu zrobię piecyki. Raz, dwa. Dobra, co dalej? Iron to gold. Stone to copper.
Copper to silver. Nie, bardziej do golda bym sobie ulepszył, to nie już jak mogę, no. Znaczy w sumie nie, dobra, nie mogę. Silver. Dobra, trzeba poprzepalać wszystkie rudy, to na pewno. Okej. Dobra. Zrobię sobie ściankę możliwe bardziej. Takiego. Tu sobie mogę ściankę walnąć z piecyków. No, powiedzmy. Dwa sobie ulepszę, cyk, cyk, cyk. Jest te pochodnie mnie będą denerwować. Ale dobra. Po 4, 4 i 4. Albo nawet trochę za mało. 5, 6, 7. No powiedzmy. A to będę miał trochę po prostu w ekwipunku. Dobra. 7, 7. Teraz tu iron. Tu damy copper, niech się przepala tu na szybko ten uranium niech się przepali. Uranium ingot. Dobra, uranium ingot się przepaliło, więc osmium możemy przepalić. No tak się na razie przepala tam. Dobra, cobble wstawimy sobie w jedno miejsce. I cobble deep slate. Tu. No i w sumie to chyba tyle z tego odcinka w takim razie mi się wydaje. Chest. Myślę, że skrzynki mogę iron chesty walnąć. Czyli po prostu skrzynka i naokoło żelazo. Okej. Tylko nie chcę mi się tego teraz niszczyć, no. Po prostu upgrade'a zrobię. Tak, to jest... A, to jest iron to gold. Wood to iron, o. Czyli po prostu deska i naokoło, dobra. Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy. Dobra. Czy mogę z tego zrobić? Nie. No ja tylko testuję, żeby nie było. Copper mogę. Osmium mogę? A, nawet nie mam tyle osmium. Dobra, to iron. Za mało.
Cyk. I cyk. Mamy iron chest. Dobra, cyk. On się nie łączył, ok. Serio, one się nie mogą połączyć? Kilofem się kopie. Okej, czy one się nie łączą? Oj. Odwaliłem kaszankę. Co nie? Dobra, tu będę składował rudy wszelkie. Oprócz tego, no dobra. Zaraz wyjmę. To jakieś głupoty, że tak powiem. To są głupoty? Nie mam pojęcia. Czy możliwe? Okej. Rudy, okej. Czy tu są rudy same? A jeszcze to. Okej. Tu się skończyło przypadać. Tu się jeszcze nie skończyło przypadać, a tu się skończyło, okej. Rudy. Raw gold. Nie wiem, czy to można przypalić. To coś zobacz, czy można przypalić. I raw tin, okej. Tego nie można. Tego też nie można. Więc to przepalono. Nie, tak? Nie. Dobra, tylko. Nie wiem, co za różnica, okej. No i dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Nie wiem, czy coś jeszcze powiedzieć mogę. Co to szkielet, dobra. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Trochę zaczęliśmy przygodę z modami. Mamy Iron Chesty, mamy Iron Piecyki, mamy trochę Tinker's Constructa coś. Mamy siekierkę na Tinker's Constructa. Mamy jakieś nowe rudy, różne, fajne. Więc myślę, że fajnie. Będziemy z tym odcinku kombinować kolejne rzeczy. Jakiś może domek skończymy w końcu zabudować, żeby mieć gdzie mieszkać, że tak to powiem. Na szybko tego szkielecika mogę zrobić. Cyk, dobra. Perfekcyjnie, pięknie, ładnie. Dodam sobie na szybko skille. Resistance hard, hard. Mamy trochę więcej serduszek, więc fajnie. Mam dodatkowe serca, więc aż tak ciężko zginąć nie będzie chyba. No i tyle. Dziękuję bardzo. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, wszystko na raz. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Do następnego. Siema!